Powiedz o swoich pierwszych wrażeniach z tej pracy, co ciebie jakby najbardziej e, zafascynowało, zajęło, co cię uderzyło.
Po pierwsze, my odbyliśmy, odbyłem z Lukiem rozmowę, zanim przystąpiliśmy do pracy. E, on mi tam parę rzeczy opowiedział. Oprócz tego powiedział między innymi, że e, na początkowym etapie będziemy dużo improwizować. E, trochę z nim na ten temat gadałem, bo wydaje mi się, że metoda, która polega na wywoływaniu pewnych, pewnych racji scenicznych, która polega właśnie na improwizowaniu, jest potwornie trudna sztuka. Do tego potrzeba przynajmniej, żeby obie strony w miarę wiedziały, na czym to, na czym to z grubsza polega sztuka improwizacji.
Mhm. Czyli obawiałeś, obawiałeś się tego.
Znaczy i reżyser, i aktor. Tak, ja nie mam chyba łatwo, jeżeli chodzi o improwizację. Nie mam, nie mam takiego doświadczenia, nie mam takiej naturalnej swobody jakiejś, no bo nigdy specjalnie tego nie praktykowałem. Ehm, dlatego się trochę, trochę obawiałem. W trakcie tamtej rozmowy Luke już mnie uspokoił, powiedział, że on wie, o czym mówi. No, w związku z tym, jak on wie, o czym mówi, to przynajmniej, je, przynajmniej część tego, tego, tego układu e, będzie wiedziała. No i teraz improwizujemy. E, to nie jest improwizacja, która polega na tym, że wolno nam wszystko. Znaczy nikt, nikt jakby Luke nie, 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 nie postawił żadnych zapór, żadnych ograniczeń, ale jednak na coś chyba jesteśmy umówieni, bo, bo widzę i po sobie, <clears throat> i po kolegach, że pewne rzeczy zwyczajnie nie, nie, nie mają tu miejsca i nie będą miały, bo są nie z tej, nie z tej historii, nie z tej pracy, nie z tego projektu i tak dalej. Tu, tu do, dość dużo sobie obiecuję, bo, bo mam wrażenie, że, że reżyser wie, co chce zrobić i ta improwizacja, i my w tej improwizacji potrzebni mu jesteśmy do tego, żeby, żeby, jak, żeby znaleźć jak najlepsze środki yy, do tego, żeby zrealizować to, co on chce zrealizować. Nie czego szuka, tylko co chce zrealizować. On już znalazł, on już, takie mam wrażenie, on już wie. Tylko oczywiście jest potem to samo, co, co my, aktorzy, mamy, że my wiemy, co zagrać, tylko potem jeszcze trzeba jak to zagrać, to się musi udać po prostu.
Jak? Jak?
Andrzej! Andrzej!
Andrzej! Popatrz, kto do nas przyszedł. <laughs> Z Moskwy przyjechał. To jest nasz kochany braciszek Andrzej.
Zakochany jest.
Nieprawda? Mm. Ja to nie wierzę, że on jest zakochany.
Prawda, zako- zakochany jest w pewnej pannie z zagranicy.
Nie no, w życiu nie jest zakochany. Przecież jak ona się ubiera, jak cerkówka. Ale jest. Ja słyszałam. Słyszałam, że ona kombinuje z jednym sąsiadem. Ja to nie wierzę, że on jest zakochany.
Aktorzy zwykle szukają poczucia bezpieczeństwa, komfortu polegającego na znajomości sytuacji, znajomości tekstu, rekwizytu, partnera. Tu jesteście wrzuceni na głęboką wodę. Próbujecie w całą grupą, właściwie prawie całą obsadą. Czym jest takie doświadczenie dla ciebie jako dla aktora?
Chyba jak, jak zawsze w takich okolicznościach obawiałem się tego, tej, tej, tej pierwszej kompromitacji, tego pierwszego wstydu. Ale nie było czegoś takiego. Nie wiem, to chyba była zasługa jednak Luka, e, który na miękko nas wprowadza w tematy. Dość dużo ym, daje nam rozmowa z nimi, to, to o czym to będzie, o czym będzie ta scena, jak on sobie to wyobraża. On e, chyba bez skrępowania opowiada o tym, co mu się w głowie roi. Nie udaje, że, że wie, tylko że, że mu się wydaje i dlatego szukamy. Jest to, jest to bardzo budujące. Ta jego metoda polega, przynajmniej na tym, na tym wstępnym etapie, tak mi się wydaje, polega nie na tym, żeby, żeby w każdej postaci już od początku, znaczy w każdym aktorze już od początku zaznaczać tę postać, narzucać tę postać. I te, miałem wrażenie, że dzisiaj, dzisiaj na, na przykład na próbie, gdzie improwizowaliśmy, że nie miało znaczenia, jaki jesteśmy płci wręcz. Że po prostu wykonywaliśmy pewne zadania, niezależnie od tego, czy jestem Andrzejem, Iriną, czy to jakby jeszcze, jeszcze tego nie nazywamy do końca. To znaczy w, tym, w, w takim sensie, że, że jeszcze nie, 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 jeszcze nie, nie musimy sobie mówić, może nawet nie możemy sobie mówić, nie, Andrzej by czegoś takiego nie zrobił, albo nie, Andrzej by czegoś takiego nie powiedział. Z pełną świadomością, że na to jeszcze mamy czas, że teraz jesteśmy zupełnie gdzie indziej, czego innego szukamy. Szukamy chyba wspólnego języka, e, którym, którym będziemy to, to, to opowiadać.
Miałem jedno jedyne marzenie. Zostać profesorem na Uniwersytecie Moskiewskim. Chciałem być naukowcem znanym na całą Moskwę. A kim jestem? Moja żona nie rozumie z tego ani słowa, co do niej mówię. Moje siostry bez przerwy drą ze mnie łacha. A pojechać czasem do Moskwy, posiedzieć u Tichonowa albo Wielkiej Moskiewskiej. Nikt ciebie nie zna, ty nie znasz nikogo. A jednak nie czujesz się obcy. A tutaj ty znasz wszystkich, wszyscy znają ciebie i jesteś obcy. Obcy i samotny.
Charakterystyczną cechą tych prób i tej pracy są ekstremalne emocje, które wyzwalają się w, w sytuacjach. Właściwie każda próba cztero-pięciogodzinna kończy się, tak się składa, jak, jakąś erupcją, oczywiście w ramach sceny, erupcją bardzo silnych namiętności, emocji, których w gruncie rzeczy nie podejrzewałem w tekście Czechowa.
Mhm. To prawda.
Tradycyjnie Czechow jest jednak grany szepty, no raczej szeptem niż krzykiem, a tu taka amplituda.
Mhm.
Czujesz się w tym dobrze? Jak, jak patrzysz na to?
Nieoczekiwanie dobrze, bo to jednak nie jest na mój aktorski temperament, a jednak przy, przy, przynosi mi to jakąś radość i, i, i satysfakcję. Jest tak, że on to, co tam jest napisane, po prostu docisnął do ściany, przesunął, przesunął bardzo e, granice tego, ale to nie jest niczym innym. To nie jest niczym innym, to znaczy, jeżeli ktoś tam płacze, to nie płacze po cichu w chusteczkę, tylko po prostu ryczy.
No, mhm. Mhm.
Po całości.
Tak, jeżeli ktoś jest u Czechowa smutny, to tutaj przeżywa załamanie nerwowe.
To tak, <laughs> to, tak jest.
Totalny breakdown.
To kwalifikuje się do psychiatryka.
A jeżeli ktoś komuś jest ciężko na życiu u Czechowa, to tutaj popełnia samobójstwo.
Po, po, po prostu. Dobra, dosyć. Dosyć tych fochów. I nie dąsać się, jak nie wiadomo o co. Tak będzie zdrowiej. Poszła.
Natasza! Natasza, jesteś tutaj. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. I wina też tu jest. Powiemy sobie w takim razie wszystko bez ogródek. Raz na zawsze. Co macie przeciwko mnie?
Przełóżmy to na jutro.
Nie, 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 nie.
Andrzeju, śpi, Andrzeju, Andrzeju, jesteś zmęczony.
Nie, mówię, mówię, mówię do was bardzo, bardzo spokojnie, bardzo spokojnie was pytam, co macie przeciwko mnie? Chcę to usłyszeć.
Jutro nam powiesz. Jesteśmy zmęczone.
Tak.
Śpi. Chcemy spać.
Bo pójdziecie spać, pójdziecie spać, ale najpierw posłuchacie tego, co mam do, wam do powiedzenia.
Tu mam wrażenie, że ponad, pod czy obok oryginalnego tekstu powstaje jakaś bardzo osobista, wasza wspólna, nie tylko reżysera, opowieść o tych bohaterach, o tych sytuacjach, o tych problemach, ale przefiltrowana bardzo głęboko przez wasze doświadczenie.
Mhm. Mhm.
Masz takie poczucie, że pracujecie z własnym osobistym doświadczeniem?
To Luke, jak rozumiem, tak nas kieruje w tej improwizacji, że nie każe nam się odnosić do swoich doświadczeń, czy do jakichś swoich wyobrażeń, czy nawet do naszych wyobrażeń o tym, czym jest Czechow, albo postać Czechowa, albo historia, wątek z tego, z tego Czechowa, tylko bezpośrednio do, do, do tego.
Mhm.
Zresztą za każdym razem namawia nas do, do tego, żebyśmy, żebyśmy nie szukali rozwiązań nadzwyczajnych. Na przykład wczoraj na, na próbie wręcz zmusił, nie tylko namawiał, zmusił nas do tego, żebyśmy, żeby pewne, pewne rzeczy, które robimy, miały, miały jak najbardziej banalny charakter. I to banalne powtórzył chyba z pięćdziesiąt razy, co mnie zdziwiło, dlatego że, że na ogół w teatrze nie chcemy, żeby coś było banalne, tylko żeby było właśnie wyjątkowe.
Mhm. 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 Mhm.
No pewnie to też jest na, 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 na ten, ten początkowy etap, ale, ale właśnie żeby nie, nie sięgać gdzieś w, w rejony, które jeszcze nie są osiągalne.
Mhm.
Bo rozumiem, że jeżeli przyjdzie nam do głowy w pewnym, w pewnym momencie sięgnąć po coś, co w ogóle nikomu do głowy nie przyszło, a się sprawdzi, to będzie nam wolno.
Mhm. Mhm. Czy propozycja uczestniczenia, o nie propozycja, obowiązek uczestniczenia w sesjach jogi zaskoczył cię?
No nie bardzo byłem zachwycony. Że trzeba będzie po pierwsze na dziesiątą, to już jest trudne, po drugie, że trzeba będzie się rozebrać do gatek, położyć na macie i zakładać nogę za, za ucho. No ale od razu na początku Luke wytłumaczył, że jego joga na czymś innym polega, nie polega na tym, że, że jak zrozumiałem, to nie jest joga sportowa, tylko jakaś zupełnie inna. Eee, Bardzo mnie to przekonuje.
A co ci to daje? Jako aktorowi?
No, no daje mi, daje mi b, b, bardzo przykrą, w pierwszym rzędzie, bardzo przykrą refleksję. Kiedyś te wszystkie, wszystkie ćwiczenia byłyby dużo, dużo, dużo prostsze. W tej chwili widzę coraz więcej ograniczeń dlatego, ale też widzę, że wystarczy godzina dziennie z Lukiem i no i krótko mówiąc, jak na początku miałem dwadzieścia centymetrów do podłogi, tak mam już jeden centymetr tylko. To, co się czuje bezpośrednio chyba, to jest, to jest ten taki czas, który on specjalnie buduje, nie wiem czy po to, ale ja tak, tak rozumiem, specjalnie buduje po to, żeby to, co, to, co, z czym tu przyjechałem na parking do T R-u i wysiadłem z samochodu, żeby to zostało w tym samochodzie i na tym parkingu i że tę godzinę to on mnie przeprowadza do, do swoich prób. To jest kwestia skupienia pewnego. Może właśnie to pomaga w tym, że, że nie, nie czuję w sobie i w kolegach takich jakichś oporów nadzwyczajnych przed zrobieniem czegoś, czegoś ekstremalnego, do czego, do czego Luk nas namawia. Tak zwykle z rana o, o godzinie jedenastej to człowiek, człowiek najpierw się pięć minut zastanowi, zanim zacznie się wydzierać, czy nie wiem, rzucać na głowę, czy, czy coś.
Gdybyś miał jednym zdaniem e, określić istotę tego doświadczenia, z jakim masz teraz do czynienia w próbach z Lukiem Percevalem, to jak, jak byś to ujął?
Mam wrażenie, że uczestniczę, yy, że uczestniczę w procesie tworzenia nowego spektaklu pod tytułem Trzy siostry, Trzy siostry Czechowa. Nawet jeżeli biorę udział, to nie zawsze czuję, że uczestniczę. Tu czuję, że uczestniczę, że to ten wysiłek, bo, bo jest to wysiłek, który codziennie podejmujemy na próbach, że ani, ani kropla potu z tego nie idzie na zmarnowanie. I to jest bardzo obiecujące.
Straszny hałas, przypomniałem sobie inny pożar. Moje Będę musiał znieść moje dzieci przez długie lata życia, więc chyba nie biedne już myślę o tym samym. Ile ja będę musiał jeszcze znieść na tym świecie, żeby moje dzieci nie wstały na nogi znowu szkoły. To była czerwona mielic. Straszny hałas, przypomniałem sobie inny pożar. Moje.